Cześć wszystkim. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak zatrzymać przegrywającą grę. Ogólnie stwierdziłem, że chciałbym trafiać w tematy, które dotyczą każdego z nas codziennie, nawet po kilka razy. I zacząłem sobie to rozkładać na jakieś tam części. I jakby chyba najbardziej oczywiste rozdzielenie gier to jest wygrana i przegrana. Wygrana zbytnio nas nie interesuje, zazwyczaj skupiamy się na przegranych i one najbardziej na nas wpływają, więc jeśli przegrywamy, to pytanie, jak zatrzymać taką przegrywającą grę? I dzisiaj sobie o tym porozmawiamy. Ogólnie w Lidze Legend możemy, a raczej zazwyczaj przegrywamy już w early game'ie. Jak ostatnio Wam mówiłem, albo nie mówiłem, bo tego nie opublikowałem chyba. Dzisiaj plan na odcinek był całkowicie inny. Miałem nagrać gameplay z własnej gry z komentarzem na żywo, ale zrobiłem dwa dziesięć i stwierdziłem, że trochę wstyd to wrzucać i nie było tam jakoś super wartościowego materiału oprócz kilku akcji, więc stwierdziłem, że wykonuję swój plan B, jakim jest ten odcinek. Ale chciałbym zacząć nagrywać na Was takie właśnie materiały, gdzie ja gram, gdzie ja komentuję. Uważam, że to był też taki inny troszeczkę content, taki bardziej naturalny. Ok, wracając do tego. Słuchajcie, w Lidze Legends mam wrażenie, że ostatnio naprawdę nie ma znaczenia, czy się wygra early game, czy nie, ponieważ w lejcie dzieje się całkowicie totalny Meksyk i bardzo dużo ludzi, jak nie praktycznie w każdej grze, no nie, nie oszukujmy się, znajdzie się gość, który w dziesiątej piętnastej minucie napisze F F go next i że on y, I don't care i tak się naprawdę dzieje, ponieważ ludzie się tiltują i nie wiedzą, że w lejcie możecie zrobić całkowicie obrót o trzysta sześćdziesiąt stopni i chciałbym, żebyście wy na tym się naprawdę skupili. I działa to w dwie strony. Jeśli wygrywacie bardzo early game, to musicie naprawdę bardzo uważać, ponieważ zrobić teraz powrót jest coraz, coraz, coraz to łatwiej. I musicie... Okej, wiem, że uświadomić swoją drużynę, że zrobienie powrotu jest możliwe, to jedno. Ale naprawdę napisanie na czacie, że hej, chill, we can do this, i po prostu grajmy, farmy się i próbujmy dotrzeć do late'a. Nawet jeśli przeciwnicy naprawdę mają dużą przewagę albo mają jakieś super postacie na late'a, nie poddawajcie się, ponieważ do zrobienia jest naprawdę wszystko. W lejcie system golda czy cała reszta rozciągania grania i dorównania farmą do enemy teamu jest jak najbardziej do zrobienia i kwestia, jak do tego podejść. Przede wszystkim musicie określić, jaką mają przewagę i czy możecie w ogóle podjąć jakąkolwiek walkę z nimi o obiektywy, czy po prostu chcecie jak najwięcej oddać. Ostatnio dużo się mówi, że Ja też to w ogóle odczuwam na solo kolejce, gdzie jesteśmy przykładowo na jakimś topie i chcemy wziąć pierwszy inhibitor przeciwnikom, to moja drużyna bardzo często mówi mi, że nie opłaca się tego robić, ponieważ dajemy im darmowe złoto i branie jednego inhibitora jest bez sensu. No to nie wiem, co mamy zrobić, wziąć dwa od razu? Ale jest to troszeczkę prawda, ponieważ w momencie, gdy tracicie inhibitor, tracicie wszystkie obiektywy, to zobaczcie, utrata inhibitora daje wam dostęp do złota i do dużej ilości expa. Wyobraźcie sobie, że tracicie cztery smoki i pojawia się Elder. I faktycznie jest to sytuacja do bani. Ale wyobraźcie sobie, że macie możliwość wzięcia tego Eldera. Chcę doprowadzić do tego, żebyście się nie poddawali też w sytuacji, gdzie przeciwnik ma cztery smoki, ma, ma duszę i zaraz się pojawia Elder, ponieważ ten Elder jest naprawdę dużą szansą dla was. Eldera można fajnie stradować za Barona, ewentualnie jeśli już przeciwnik ma tego Eldera, to za Chiny się z nimi nie bijcie, ponieważ jest to tak silny buff. Ja jestem strasznie przeciwnikiem Eldera, ponieważ uważam, że bonusy i efekt, jaki daje, jest po prostu zbyt ciężki i nie wiem, głupi support może zabić A D carry, jeśli ten support ma efekt Eldera. Jest to po prostu już zbyt potężne, więc trzeba na to uważać. Tak samo, jeśli przeciwnicy so-, chcą skończyć grę, to zwróćcie uwagę, że oni będą chcieli was złapać, zabić jedną, dwie osoby i po prostu puszować, ewentualnie wziąć barona. Dlatego tutaj też bardzo pomaga wizja, rozmieszczanie wizji po całej mapie, żebyście widzieli, gdzie oni są, jaki chcą rozrobić ruch. To też po prostu pomoże wam przewidzieć troszeczkę, co się dzieje na mapie i tą grę rozciągnąć w czasie. Jaki jest meritum tego odcinka, słuchajcie drodzy, żeby się przede wszystkim nie poddawać. Ja zawsze o tym powtarzam, jest to ważne. Ja wiem, że nerwy czasami same wciskają przycisk F F na klawiaturze albo y, przycisk surrender pod escape'em. Wiem, jak to jest, też gram, y, doświadczam tego wszystkiego, ale też zaczynam patrzeć na tę grę troszeczkę z innego, z innej perspektywy, gdy, gdy gram teraz już na takim bardziej chillu i powiem wam, że osiągam naprawdę fajne wyniki. Jak kiedyś tryhardowałem, byłem zły, tiltowałem się, wkurzałem się na to wszystko, co się dzieje, teraz podchodzę do tego troszeczkę inaczej. Jestem naprawdę wychillowany, staram się znaleźć frajdę z tej gry, ale oczywiście zależy mi na dywizji. I mimo tego, że gra się przegrywa w early game'ie, to po prostu ja po prostu nią gram. Po prostu gram tę grę i czekam na rozwój sytuacji. I takie pozytywne nastawienie do tego rozwoju przynosi mi miłe zaskoczenie w late game'ie. I to jest chyba takie właśnie fajne w to, żeby po prostu grać grę, nie denerwować się, nie pisać zbytnio dużo, tylko skupić się na tym, co się dzieje. I uwierzcie mi, że można wygrać naprawdę bardzo, bardzo dużo. Dzięki i do usłyszenia, cześć.